Na ekrany kin, ale powtarzam, na ekrany kin, czyli kin w kinach, na ekrany, do których trzeba wyjść z domu i trzeba przejść, przejechać jakąś drogę po to, żeby dotrzeć do kina, kupić bilet i wejść do kina. Bo chodzimy do kina, proszę Państwa. Musimy kina ratować, nie dopuścić do tego, żeby się zapadły w nicość. Więc w kinach można oglądać nowy polski film Piotra Domalewskiego Jak najdalej stąd. To jest ten reżyser, który tak fantastycznie zadebiutował i tak fantastycznie nazbierał nagród dzięki filmowi Cicha Noc. Pokazywał tam chłopaka, który na święta wraca z emigracji do Polski. No i tradycyjnie w czasie świąt odbywa się najpierw ciepłe powitanie, a potem narastająca kontrowersja i narastająca liczba konfrontacji z kolejnymi domownikami, bo nic w tym domu nie jest tak, jak powinno być. Jak zresztą w każdym domu wiele rzeczy wymaga po prostu naprawienia, załatwienia i pozostawia wiele do życzenia. A przy okazji takich rodzinnych zjazdów wszystkie te bolączki oczywiście wychodzą na wierzch i stają się ostatecznie głównymi tematami rozmów, a nie ta przyczyna, ten powód, dla którego wszyscy się początkowo zebrali. No tak było w Cichej Nocy, a teraz mamy sytuację odwrotną. Teraz będziemy jechali do Irlandii po to, żeby zobaczyć, jak tam pracują Polacy na emigracji. Powód tego wyjazdu nie jest zresztą wcale oczywisty i łatwy do przewidzenia, bo oto młoda dziewczyna, naprawdę młoda dziewczyna, 17-latka, zdaje się według scenariusza, a grają bardzo młoda aktorka, jeszcze studentka Łódzkiej Szkoły Filmowej Zofia Stafiej, 21-latka. I rzeczywiście czuć tę młodość nie tylko w jej grze, ale w niej samej po prostu. Otóż ona zostaje wysłana przez swoją matkę graną przez Kingę Preis, żeby załatwić sprawy związane ze śmiercią ojca. Ojciec dawno temu wyjechał do Irlandii i tam na tak zwanych saksach pracował po prostu, ciężko pracował fizycznie po to, żeby móc przesłać pieniądze do domu na utrzymanie Żony, córki, a także syna, niepełnosprawnego syna poruszającego się na wózku. Sytuacja, którą zostawił w Polsce, była naprawdę trudna, a oni ledwie łączyli koniec z końcem, bo tych pieniędzy, nawet tych przysyłanych, było zawsze mało. No i oto teraz się okazuje, że jakiś tragiczny wypadek podczas prac portowych, ojciec nie żyje, a więc wyczerpuje się to źródło finansowania rodziny, ale także ta nasza 17-latka Ola, grana przez Zofię Stafiej, wysłana przez matkę między innymi dlatego, że zna angielski, że jako dobra uczennica nauczyła się angielskiego w szkole. No i teraz będzie mogła sobie poradzić, bo nikogo wynająć nie mają pieniędzy, żeby wynająć kogoś w Irlandii do pozałatwiania spraw przedpogrzebowych. Tam trzeba dotrzeć do pracodawcy, tam trzeba uzyskać jakąś odprawę, trzeba uzyskać jakieś odszkodowanie od ubezpieczyciela, bo praca była legalna na legalu. Teraz Polacy mogą legalnie pracować w całej Europie i myślę, że to pokolenie obecne nawet nie do końca sobie zdaje sprawę, jaki to jest, jaka to wspaniała okoliczność, bo kiedy ja wyjeżdżałem na zachód, to musiałem wszystko robić nielegalnie, bo po prostu legalnie nie mogłem. Legalnie Polacy pracować na zachodzie nie mogli. No ale tu jest legalnie, więc może będzie jakieś odszkodowanie. No i załatwić sprowadzenie zwłok do Polski po to, żeby w Polsce mógł się odbyć pogrzeb. To wszystko wymaga Zachodu, to wszystko wymaga umiejętności dotarcia do właściwych ludzi, umiejętności porozumienia się z nimi. To także wymaga pieniędzy, no ale może będą pieniądze z tego odszkodowania. I właśnie to jest założenie naszego filmu. Jak najdalej stąd. Jedzie Ola, trochę zbuntowana, trochę zrozpaczona, bo ojciec zawsze jej obiecywał, że kupi jej samochód. No może nie nowy samochód, ale jakiś samochód. I ona bardzo chciała ten samochód kiedyś jako jedyną rzecz od ojca dostać, bo go nigdy nie miała. Nie miała praktycznie ojca. Ojca nie było, ojciec był gdzieś, pracował. Dosyłał te pieniądze niewielkie, ale cały czas miała poczucie jego braku, więc to miał być taki pomnik tego, że ma ojca. No i dlatego próbowała z wielkimi zresztą kłopotami zrobić prawo jazdy, żeby wreszcie zasłużyć, bo ojciec taki warunek postawił: zrobisz prawo jazdy, dostaniesz ode mnie samochód. No a teraz jakoś to wszystko się oddala i nie będzie pomnika dla ojca i nie będzie ojca. A trzeba załatwić smutne sprawy.
I kiedy Ola tam wyrusza do Irlandii, to zobaczą Państwo sami w filmie, co napotka. Nic nie będzie tak, jak wyobrażała sobie, że będzie. Nic nie będzie tak, jak powinno być. Natomiast okaże się, że wiele rzeczy będzie takich, o których nie miała pojęcia, nie domyślała się i nawet jej nie przyszło do głowy, że mogą takie rzeczy być. Pojawi się ojciec prawdziwy. Nie jako ten realny, materialny, bo tego już nie ma. Choć materialnie spotka go raz w kostnicy po to, żeby go rozpoznać. Ale potem we wspomnieniach i w efektach jego działania rozpozna prawdziwego ojca. Rozpozna w nim człowieka. Nie idealnego ojca, bo nie był idealnym ojcem, i nie idealnego człowieka, ale człowieka. I ale gdzieś tam chyba bliskiego. I w tym filmie, który jest przepojony takim smutkiem emigracji, bo z tej emigracji finalnie nic dobrego nie wynika. No nie mówię tu o śmierci, która była przypadkowa, ale mówię o tym, że właściwie nikt nie jest szczęśliwy w wyniku tej emigracji. Ani ten, który pojechał pracować, ani matka, która zostaje sama z dwojgiem dzieci, trzeba ich wychować, dziewczynę i chłopaka na wózku. Ani dziewczyna, która jest sfrustrowana i która ma poczucie, że jest półsierotą, ani jej brat na wózku, który nie dość, że jest chory, nie dość, że jest biedny, to właściwie nie ma przed sobą żadnej przyszłości, a w każdym razie nie umie jej dostrzec. Wszystko jest jakieś takie otulone smutkiem. Wszystko jest takie zapakowane w smutek. Nie jestem do końca pewien, czy to my, Polacy, jesteśmy zapakowani w smutek i zapakowani w nieszczęście i w nieudolność też. Bo tu wiele rzeczy dzieje się nie dlatego, że musiały się stać, ale z nieudolności, ze słabości, z nieumiejętności, z nieznania języka, z takich rzeczy, które można by podciągnąć, można by naprawić, można by dać sobie lepiej radę w życiu. Wcale nie jest tak, że rodzimy się z tym, że musimy być biedni, albo musimy być nieszczęśliwi, albo musimy być fajtłapami. Można nad tym pracować na różne sposoby, i fizyczne, ucząc się czegoś konkretnego, i psychiczne, pracując nad swoją słabą psychiką, nad swoją zbyt nerwową naturą, nad swoim zbyt depresyjnym charakterem. Nad tym wszystkim da się pracować. Nawet nie mając pieniędzy. Wystarczy pomyśleć o tym, że mogę Że mogę. Że mogę coś zrobić, polepszyć, ale że w ogóle mogę, coś ode mnie zależy. Tego nie ma w ogóle w filmie. W ogóle. Tego mi brakuje i w filmie, i w polskim myśleniu o świecie. I brakować mi będzie we wszystkich tych, jeśli Państwo zaczną pisać w komentarzach, bo pan nie zna prawdziwego życia, bo panu się udało, bo pan miał szczęśliwe dzieciństwo i obojga rodziców, i pan skończył szkołę i mógł sobie wybierać między różnymi pracami i po prostu pan był w lepszej sytuacji. A ja się bronię przed takimi opiniami, ponieważ wiem, że każdy może znaleźć się w sytuacji słabej i że można z tego się jakoś wyciągnąć. I dam Państwu na to przykłady, żeby nie było, z mojego własnego doświadczenia w części premium, jak zwykle, gdzie trochę poopowiadam przy okazji filmu o sobie. Ale na razie o filmie. W tym filmie jest też źle o Kościele. No bo nasza prosta matka, grana przez Kingę Preis, która naprawdę już nie ma w ogóle dla siebie nic nie ma w tym życiu, z tego życia. Wszystko, co robi, to dla dzieci i też jej nie wychodzi. To wreszcie, i co jest jej głównym teraz, główną ambicją? Ściągnąć ciało męża, którego nie widziała od lat, bo on tam mieszkał w Irlandii i pracował i nie widzieli się po prostu dawno, dawno już. Że ściągnąć go i pochować w polskiej ziemi. Pochować go, a następnie postawić mogiłę. Za pieniądze, które zostały po nim, bo sama nie ma tych pieniędzy. Więc jeśli coś zostało, to przeznaczyć na mogiłę, żeby sąsiedzi zobaczyli, że jest porządny grób, widoczny z daleka, że jest jak powinno być. I idzie do księdza, żeby to wszystko ustalić, ale nie da się być może zrobić wszystkiego tak, jak miało być. Nie chcę Państwu za dużo opowiadać, bo te kolejne przemiany sytuacji, te kolejne odkrywane karty w tej historii są ważne, żeby je poznać w cyklu zaproponowanym przez reżysera i scenarzystę Piotra Domalewskiego. Ale jednak okaże się, że ten pogrzeb nie może być taki, jaki powinien być. On się pod różnymi względami będzie musiał różnić.
Będzie musiał się różnić także z powodu niewystarczających pieniędzy. No, to bardzo księdzu chodzi. W drodze wyjątku może się zgodzić na niespełnienie tych wszystkich procedur tak, jak one powinny wyglądać i tak, jak one powinny kosztować. Po raz kolejny ksiądz nie stanie po stronie człowieka, tego biednego, tego dzielnego, tego wierzącego, tylko stanie po stronie swojego interesu. I nawet jeśli zrobi gest, to bez zadowolenia i bez wiary w to, że w tym momencie działa tak, jakby może Bóg chciał. Nie, on ma poczucie tego, że działa niezgodnie z tym, co jego przełożony biskup chce. Więc jest niezadowolony. Ta gorycz sącząca się z każdej szparki tej opowieści jest trochę odbierająca siły. Więc ten film jest bardzo smutny. Ale ma w sobie jedną ogromną obietnicę. Tą obietnicą jest aktorka, która gra główną rolę, gra rolę Oli, Zofia Stafiej. Już o niej wspomniałem. 21 lat, studiuje w łódzkiej filmówce. Wielki talent, ponieważ ona ma w sobie trochę to, co Meryl Streep, że jej się wierzy od razu. Że ona się staje tą bohaterką, że ona nie gra. Ma taką twarz, w którą chcemy się wpatrywać i nigdy nie jesteśmy do końca pewni, co ona naprawdę myśli. A im bardziej nie jesteśmy pewni, co ona myśli, a może nawet nie jesteśmy pewni, co ona czuje, tym bardziej chcemy poznać, tym bardziej się do niej przyklejamy i za nią idziemy, bo chcemy ją zrozumieć, chcemy ją poznać. I to nie jest tak, że ją lubimy albo nie lubimy. My jesteśmy nią zafascynowani. Bo ona nie musi być ani dobra, ani zła, żebyśmy chcieli ją oglądać. A ona bywa i dobra, i zła. Ale dzieje się tu w tym filmie też trochę złego. Dzieje się przede wszystkim w tym, co jest piętą achillesową polskich filmów. W scenariuszu. Bo kiedy nasza Ola znajdzie się w Irlandii, to w przedziwny sposób wszystkie nowe karty, które rozkładają się w tej historii, zawsze wynikają z tego, że ona się gdzieś włamuje, coś, jakieś drzwi zamknięte nielegalnie otwiera, gdzieś zagląda, coś wyciąga, coś kradnie.
Za dużo tego. Za łatwe to scenariuszowo rozwiązania. Ja wiem, że to łatwo tak wymyślić i napisać, że ona się włamuje i no i teraz to już wie. Ale może byłoby ciekawiej, gdyby ona się mogła tego dowiedzieć w wyniku trochę bardziej finezyjnej konstrukcji scenariuszowej. Tego brakuje Piotrowi Domalewskiemu zdecydowanie. O ile w reżyserii czuję jego dobrą, mocną rękę, o tyle w scenariuszu czuję jego słabość. I nikt mu wystarczająco nie pomógł. Więc ten film ma w sobie słabość i jest to słabszy film niż Cicha Noc. I dlatego teraz, bijąc w misę tybetańską i słuchając jej szczerego dźwięku, daję temu filmowi 7 na 10. Co jest tak odrobinkę więcej niż powinienem dać, ale daję ze względu na Zofię Stafiej i ze względu na to, że jednak ma rękę do robienia filmów Piotr Domalewski. A 7 na 10 to jest bardzo dobra ocena, to jest ocena kwalifikująca ten film do zobaczenia i jak najbardziej Państwu polecam film pod tytułem Jak najdalej stąd. A teraz będzie ta część premium. Jeśli mają Państwo jeszcze czas i cierpliwość do mnie, to najpierw malutki gążek, a potem ta obiecana moja historia. Gążek. Naprawdę mi wyszedł cichutki. Kiedyś przed laty, tak jak powiedziałem, też byłem nie w Irlandii, a w Anglii. Też pracowałem w różnych miejscach i jeśli myślą Państwo, że ja pracowałem w BBC albo w jakimś fantastycznym miejscu, to nie mylą się Państwo, ponieważ rzeczywiście ostatecznie po wielu innych pracach, które przeszedłem, dotarłem do firmy Virgin Records i poznałem tam Richarda Bransona, z którym współpracowałem, więc w sumie znowu mi się udało. Ale zanim tam dotarłem, to robiłem różne rzeczy oczywiście i zmywałem naczynia w restauracji i byłem kelnerem i byłem portierem w hotelu i byłem piekarzem, który wstawał o 4 rano, żeby piec świeże, chrupiące bułeczki. I byłem nawet, o dziwo, mimo że naprawdę do tego zupełnie się nie nadaję, kompletnie się na tym nie znam i w domu nawet żadnych reparacji nie umiem zrobić, byłem robotnikiem budowlanym, pracującym na dodatek w pojedynkę. I teraz, proszę Państwa, jeśli byśmy mieli wątpliwości co do różnych wątków w tym filmie i na przykład takich, że można pracować nielegalnie, ale na tyle niezgodnie z regulaminem, że się jest wtedy nieubezpieczonym, To proszę sobie wyobrazić sytuację nas wszystkich, którzy wyjeżdżaliśmy na zachód, na saksy, żeby zarobić trochę pieniędzy i wszyscy pracowaliśmy nielegalnie, więc byliśmy nieubezpieczeni. I różne rzeczy się działy. Jak byłem tym robotnikiem budowlanym na przykład i to w takiej sytuacji, gdzie mi dano do zrobienia różne rzeczy w mieszkaniu, pan właściciel dał mi klucz do tego mieszkania i mówi: tu proszę scheblować, tu proszę pomalować, tu proszę wyrównać. Takie domowe poprawki. Wyjeżdżam na weekend, jak wrócę, to rozliczymy się. Do tego czasu mam nadzieję, że pan już zdąży. Obdarzył mnie zaufaniem, zostawił mi klucze do domu. Ten dom był pusty, ponieważ to był nowy dom, nowe mieszkanie kupione przez niego i miało być przystosowane dopiero do zamieszkania, więc tam nie było mebli, tam nie było jego rzeczy. No niemniej zostawił mi klucze. Jak powiedziałem, kompletnie się do tego nie nadawałem. Parę rzeczy zrobiłem, a potem miałem scheblować drzwi wejściowe, żeby się łatwo zamykały, ponieważ ocierały się o podłogę, opuściły się na zawiasach. Miałem to wyrównać i powiedział, że mają drzwi się tak zamykać, żeby palcem je popchnąć i one same się zamkną. I ja tak zrobiłem. Wyrównałem drzwi, a potem sprawdziłem, czy jak palcem popchnę, to one się same zamkną i zamknęły się. Z tym, że klucze były w środku, a zamek był na zatrzask, więc już nie mogłem wejść do tego mieszkania. Było lato, to było drugie piętro, było lato, było gorąco, na szczęście okno, takie okno typu gilotyna, które się do góry podnosi, było uchylone, niewiele, tak było uchylone, a ja już byłem duży. Już miałem te swoje 1,90 m i 90 parę kilo, więc nie byłem takim pajączkiem, który może chodzić po ścianach, a jednak zaryzykowałem bez żadnych urządzeń wspomagających, bo nie miałem nic, bez nikogo, kto by mógł mnie ubezpieczać, bo byłem sam. I w dodatku w samych slipach, bo tak wylądowałem, bo powiedziałem, że był upał na klatce schodowej, zacząłem się wspinać po rynnie. Nie było łatwo, bo ważyłem ponad 90 kilo i ta rynna razem ze mną tak się zaczęła odginać, trochę jak w niemym kinie, proszę państwa. I tak zawisłem na tej odginającej się rynnie cały czas ręką, nie mogąc dosięgnąć do okna, żeby się do niego wśliznąć. Wyszła jakaś pani z sąsiedniego domu i nawet przez chwilę nie pomyślała, że ja się włamuję. Widocznie nie wyglądałem, tylko zapytała grzecznie po angielsku, czy może by mi drabiny nie dać, bo byłoby mi łatwiej.
I dała mi tę drabinę i wszedłem ostatecznie i wsunąłem się przez tę szparę w oknie do środka, otworzyłem drzwi, a potem poszedłem jej bardzo podziękować, a ona mnie przyjęła herbatą, jak to w Anglii, i biskwitami. I znowu mi się udało. Ale gdybym, proszę Państwa, spadł z tej rynny i skręcił sobie kark, to nie tylko bym się uszkodził, a może zabił, ale też nikt żadnego odszkodowania by w moim imieniu nie mógł odebrać, bo wszystko, co robiłem, robiłem nielegalnie. A potem, kiedy byłem piekarzem i chodziłem do piekarni codziennie o 4 rano, żeby piec te słynne chrupiące bułeczki, one były pyszne, naprawdę były pyszne i uwielbiali wszyscy moi przyjaciele z Ealingu. Mieszkałem na Ealing Broadway w Londynie, w zachodnim Londynie. Miałem oczywiście wiele kontaktów wśród Polaków i oni wszyscy się meldowali codziennie u mnie. A dlaczego? A dlatego, że był taki zwyczaj w mojej piekarni, że kiedy zamykano piekarnię, to całe niesprzedane pieczywo mogli sobie brać pracownicy. Ja codziennie przychodziłem z takimi wielkimi torbami papierowymi wypełnionymi różnego rodzaju pieczywem i wieczorem schodzili się znajomi i zaopatrywali się u mnie w to pieczywo. Byłem bardzo popularny na Ealingu. Ale któregoś razu zorientowałem się, że przestaję czuć opuszki palców, a potem coraz dalej przesuwa się ta kompletnie pozbawiona czucia część palców, aż tak mi doszło o dotąd. Dotąd całej tej górnej części palców nie czułem. Mogłem dotknąć czegoś i nie czułem, że dotykam. Poszedłem do lekarza, do neurologa. Zrobiono mi podstawowe badania na bardzo dalekie, takie zaawansowane. Nie stać mnie było, bo nie byłem ubezpieczony, za wszystko musiałem płacić. No i ostatecznie okazało się, że nie ma żadnej widocznej przyczyny, że prawdopodobnie jest zakłócona jakaś równowaga mojego systemu biologicznego, że być może, że to, że nie dosypiam, a rzeczywiście współwynajmowałem pokój z kolegą, który z kolei pracował jako kelner i wracał późno do domu. Ja wstawałem po 3 rano do domu. W sumie spałem po 2-3 godziny na dobę. No i to się wszystko tak złożyło, że prawdopodobnie to spowodowało brak czucia w palcach. I teraz znowu mogłem nic z tym nie zrobić i wsunąć w pewnym momencie rękę pod jakąś maszynę, która by mi obcięła palce. Wiedzą Państwo, że takie rzeczy się zdarzają. Ale mogłem też powiedzieć, nie, nie chcę, żeby to się zdarzyło. Wyobrazić sobie, że to może się zdarzyć i odejść z tamtej pracy i szukać innej, ponieważ bałem się o to, co się ze mną dzieje.
I dobrze zrobiłem, bo się okazało, że zaraz po odejściu z tej pracy piekarza, do której widać nie byłem stworzony, czucie w palcach zaczęło wracać, aż wróciło całkowicie. A ja, szukając innej pracy, ostatecznie trafiłem na Richarda Bransona i na Virgin Records, więc dobrze było zmienić pracę. Ale opowiedziałem to wszystko po to, żeby nie po to, żeby się chwalić, tylko po pierwsze, żeby powiedzieć, że prawda jest w tym powiedzeniu, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I kiedy w pracy czujemy, że coś jest nie tak, dobrze jest ją zmienić na inną i że zawsze znajdzie się następna praca. Wystarczy tylko chcieć. Bo ja się podejmowałem różnych prac, których oczywiście nie potrafiłem zrobić, bo ani nie byłem żadnym pracownikiem budowlanym, ani nie byłem piekarzem i się na tym nie znałem, ale mówiłem, dobrze, nauczę się. Nawet jeśli tego nie umiem, to się nauczę, ale na pewno będę pracował. Podejmę się każdej pracy, w każdym zawodzie, którego nie znam, po to tylko, żeby ani dnia nie pozostawać bez pracy. I dlatego, że mam takie doświadczenie, to z wielką ostrożnością i z pewną nieufnością podchodzę do takich filmów jak Uciec jak najdalej.